Wiecie, tutaj Sylwia i budżet w kopertach. I powiem tak, ten miesiąc był dla mnie miesiącem trudnym, mocno trudnym. Musiałam sięgnąć do oszczędności i zostałam z debetem na koncie. Debet w wysokości niecałych stu złotych, ale on jest. Przy czym, słuchajcie, przy czym teoretycznie tego debetu mogłoby nie być, ponieważ mam tutaj za rabaty za, na zakupach mam ponad sto złotych, więc teoretycznie tego debetu nie ma. Gdybym nie chciała, żeby te pieniądze tutaj były odłożone, to tego debetu by nie było. Wystarczyłoby po prostu pójść do banku i wpłacić te pieniądze i tego debet, ten debet można by było zniwelować. Ja jednak tego nie chcę robić, ponieważ yy, nie chcę tego robić. O tak. Yy, nie zawsze tak jest, że, że chcę, <clears throat> że chcę to robić. Yy, ponieważ właśnie mam te pieniądze, mogę sobie pozwolić na to, żeby ten debet sobie po prostu w tej kwocie około stu złotych, niecałe sto złotych, bo to jest siedemdziesiąt, niecałe siedemdziesiąt cztery złote. Więc to jest tak, ale sięgnęłam do oszczędności i sięgnęłam do takich dość sporych oszczędności, bo sięgnęłam po prawie dwa tysiące. W tym roku miało nie być takich wakacji, typowych wakacji, że, że gdzieś jedziemy na, na jakiś czas i tak dalej, i tak dalej, ale postanowiłam, że e, zrobię mężowi niespodziankę. O tak. E, w czerwcu przypada nasza rocznica ślubu i postanowiłam, że zrobię mężowi niespodziankę i pojedziemy sobie, zrobimy sobie taką jednodniową wycieczkę, która będzie nas kosztowała dużo, niestety. Ale no, e, mam odłożone pieniądze właśnie na wakacje. Owszem, ta moja pula na wyjazd do Norwegii się uszczupli, ale taki jeden dzień, e, takich ekstra czegoś wyjątkowego po prostu sobie zaplanowaliśmy. E, I część pieniędzy właśnie już została wydana, więc ta rozrywka tutaj, bo tutaj na rozrywkę jest wydane ponad czterysta siedemdziesiąt złotych. E, przy czym, przy czym część to była nasza taka wspólna impreza majówkowo-zakładowa. Zrobiliśmy sobie z koleżankami z pracy, kolegami z pracy, zrobiliśmy sobie majówkę, taką mocno zakrapianą majówkę. I część pieniędzy, która była właśnie przeznaczona na rozrywkę, została wydana. Część pieniędzy na tą rozrywkę to są pieniądze wakacyjne, więc tutaj jest naruszony właśnie ten fundusz wakacyjny. Jak to wygląda, słuchajcie? Jak to wygląda, jeżeli chodzi o budżet i jakie mam tutaj rzeczy? Wakacje, wakacje w Norwegii, te wyzwania, wyzwanie, wyzwanie, wyzwanie. Wyzwanie. Odłożyłam dziewięćdziesiąt złotych, czyli to jest kawa. I w maju zrobiłam sobie wyzwanie spinner. Mm, mm, mm. Gdzieś tu był, gdzieś tu był ten mój spinnerek.
O, jest. Zrobiłam sobie spinner <clears throat> na kartce jakiegoś kaśnika papier, kawałka papieru. Wzięłam sobie, e, zrobiłam sobie w ten sposób, o. I sobie tak kręciłam i tutaj mam kwoty, które sobie odłożyłam za miesiąc maj. To sobie już odłożę, bo mi nie będzie potrzebne. Zostawiłam, żeby po prostu Wam pokazać, jak ja to zrobiłam. W każdą sobotę sobie od, odhaczyłam i sobie zrobiłam taki spinerek. Jak to wyglądało? <clears throat> W rachunkach, w rachunkach mamy dwie kwoty, które są mniejsze. Ubezpieczenie mieszkania zapłaciłam mniej, no i Orange, te moje, ta, ta cała moja telekomunikacja i rozrywka i tele, telewizory, internety i tak dalej, i tak dalej. Wyszło mi osiem złotych mniej, ale to zazwyczaj u mnie się tak waha, waha w, w, plus minus. Prąd i tak dalej, prąd, gaz i tak dalej nie, nie potrzebowałam, więc te pieniądze zostały odłożone. I teraz jeżeli chodzi o budżet, najmocniej budżet przekroczyłam, słuchajcie, w paliwie. Paliwo to jest budżet, który jest mocno przekroczony. Reszta to też zazwyczaj przekraczam ten budżet, więc tutaj spokojnie wiem, że, że te budżety są przekraczane i, i wydaję więcej. Ale paliwo, muszę się zastanowić nad tym paliwem, zwłaszcza w, w obecnych czasach, że paliwo drożeje z dnia na dzień. Wiecie, rano jest jedna cena, wieczorem już jest następna. No i mąż ciągle przekracza swoje kieszonkowe, ja wydałam nawet na kieszonkowe swoje mniej. Zwierzęta też wydaliśmy trochę mniej na zwierzęta i opłaty bankowe, one też się wahają w zależności od tego, jak, jak często wypłacam z obcych bankomatów i ile rachunków gdzieś tam przelewam na konta, na konta inne. Więc to też się u mnie waha. No i ten debet na koncie niecałe siedemdziesiąt cztery złote. Mówię, mogłabym zniwelować tymi pieniędzmi, które mam z oszczędności za rabaty na zakupach. O tak. Ale jak się ma miesiąc, słuchajcie, do miesiąca, Boże kochany, kwiecień do maja, muszę tutaj wpisać. Kwiecień, maj. Kwiecień do maj. Słuchajcie, powiem Wam, że jest całkiem spoko. Myślałam, że będzie gorzej. Naprawdę myślałam, w momencie, kiedy siadałam do tego budżetu, bałam się go podsumowywać. Naprawdę bałam się podsumować ten budżet, zwłaszcza że wiedziałam, że jestem pod kreską. W maju mam ponad tysiąc sześćset dochodu mniej niż w miesiącach gdzieś tam poprzednich i to jest spora kwota. Ale mimo wszystko moje wydatki są mniejsze. Takie, takie rzeczy, które są tutaj wydane więcej, tak, zobaczcie, to co jest na czerwono to są kwoty, które są wydane mniej, to co jest więcej niż, niż, za, niż w poprzednim miesiącu i na zielono to są kwoty, które są wydane mniej niż w poprzednim miesiącu. Oszczędności to są kwoty, które są na oszczędności i tutaj nadpłata kredytu, ja już mówiłam, że tak nadpłata kredytu będzie mniejsza, ponieważ pakuję więcej w wyjazd wakacyjny.
Więc tutaj jest spoko. Na oszczęd-, na fundusze celowe też wydałam mniej, no bo miałam tych pieniędzy też i mniej. Ale na jedzenie wydaliśmy mniej niż w poprzednim miesiącu. Mąż, pomimo tego, że wydał na swoje kieszonkowe więcej, to mimo wszystko jest to mniej niż w miesiącu poprzednim. U mnie podobnie, ale to już jest nie, to jest inna, inna kwota, że, że ten, ale no ja na swoje kieszonkowe wydałam mniej niż zakładany budżet. Na zwierzęta. Zwierzęta u nas też się wahają w zależności od tego, jak tam gdzieś tam są zakupy i co, co jest kupowane. Paliwo. Paliwo to jest taka, taka bolączka, że no wiecie, to muszę, muszę zwrócić naprawdę szczególną uwagę, jeżeli chodzi o paliwo. Rozrywka. To jest jedna, jedna z puli na rozrywkę i to też, wiecie, no mówię, plan, planuję ten jeden dzień wakacyjny taki ekstra, bo resztę czasu urlopowego przeznaczę na remont, więc już się go boję. Przeznaczę na remont, więc no zobaczymy, jak to będzie wyglądało jeszcze w ogóle. No ta kwota, ta kwota jest po prostu wliczona w, z funduszu wakacyjnego, więc to jest zupełnie inna bajka. Ale jest to wliczone normalnie w budżet ten rozrywkowy i to jest jako dochód wpisywane zdrowie. Na zdrowie mąż wydał, mąż, przede wszystkim mąż wydał trochę więcej, ale to też wiązało się z wizytą lekarza i zmianą, zmianą jego leczenia. No i reszta przekroczona, słuchajcie, o czterdzieści osiem groszy, więc też jest to przekroczone, ale mniej więcej ta reszta też się plasuje, ale kupowaliśmy kilka takich rzeczy, które no, były nam niezbędne gabarytowo, takie większe rzeczy, ale nie, nie były uwzględnione one w budżecie. No i ubezpieczenie, ubezpiecz-, ubezpiecz-, ubezpieczyliśmy mieszkanie, więc tutaj te kwoty też się tego, no i jestem na debecie niecałe siedemdziesiąt cztery złote. Budżet na czerwiec wygląda, zaraz Wam pokażę, jak wygląda mój budżet na czerwiec. Mój budżet na czerwiec wygląda, e, nie mam tutaj, e, brakuje mi tutaj budżetu, no właśnie wygląda w ten sposób, po prostu nie ma go. Hmm, chyba nie, nie mam wydrukowanych y, formularzy, nie mam. Czemu nie mam przełożonego? No ale mm, mój budżet na czerwiec wygląda właśnie tak. Wygląda właśnie tak. Jeszcze nie mam, nie mam stworzonego, do, do, do końca miesiąca zostało, wiecie, ze dwa dni. Ale mój budżet na czerwiec wygląda w ten sposób. Będę dopiero go planować. Będę dopiero ten budżet planować. Tak wygląda. Tak wygląda mój plan na czerwiec.
Też mi się powija noga, więc to nie jest tak, że wiecie, że tylko wy wszyscy macie problemy finansowe albo nie macie tych problemów finansowych. Każdy z nas się boryka z czymś i jakimiś problemami. Nie zawsze to jest tak pięknie, ładnie i różowo, jakby to mogło wyglądać na obrazkach. Jestem na debecie. Trudno, trudno. W przyszłym miesiącu będę musiała się zastanowić nad swoimi finansami. Na razie dalej pracujemy z tym, czym mamy, jak mamy. Do zobaczenia. Trzymajcie swoich, się swoich wytycznych. Miejcie gdzieś tam priorytety. Słuchajcie, to, że pozbywałam się oszczędności, bo pozbyłam się paru oszczędności, ale są pewne priorytety. Gdzieś tam z tyłu głowy mam priorytety, na które muszą pieniądze, na których, na konta, czy, czy w funduszach celowych, na których pieniądze po prostu muszą być. Czyli wakacje, e, wakacje, urodziny, święta, e, fundusz awaryjny, tak, czy poduszka bezpieczeństwa. To są takie, takie, czy podatki. E, to są takie kategorie, czy ubezpieczenia. To są takie kategorie, e, w których pieniądze muszą być. Ale na przykład zakupy, tak jak ja mam tutaj, e, moment, gdzie są te moje fundusze celowe. Moment, tu mam fundusze celowe, o. Auto. Auto mam nowe, więc to nie jest akurat taki fundusz, który jest w tym momencie mi bardzo mega niezbędny i potrzebny, tak? E, zakupy to też niekoniecznie. Ubrania, no, no nie oszukujmy się, szafę mam w miarę dobrze zaopatrzoną, mam w czym chodzić, nic mi się jeszcze nie, po, nie podarło, że musiałabym kupić, typu buty, ale też mam jakąś inną parę na zmianę, więc to te, też nie są takie wydatki, które są wydatkami priorytetowymi. E, wakacje. Wakacje też, tak? Ja akurat sięgałam do tego funduszu wakacyjnego, ponieważ wydawałam pieniądze na wakacje, więc mogłam sobie pozwolić na to, żeby sięgnąć, tak? Remont, cały czas szykuję się do remontu, więc też te pieniądze, które mam przeznaczone na remont, w jakiś sposób mi schodzą, tak? Więc no, ale tak, wakacje, święta, awaryjne, urodziny, ubezpieczenie i podatki to są takie pieniądze, które muszą być odłożone, tak? Oszczędności. Tutaj mam kwotę oszczędności, która leci mi do banku i to są pieniądze, które niby mają być oszczędnościami, ale to są pieniądze, z których ja właśnie najczęściej czerpię, jeżeli mi brakuje. Zobaczcie, prawie dwa tysiące, ponad dwa tysiące to są fundusze z różnych funduszy oszczędnościowych i to jest mój dochód dodatkowy i to są pieniądze, które sięgnęłam z oszczędności. Prawie ponad dwa tysiące złotych sięgnęłam z oszczędności, żeby, żeby i pomimo tego dalej zostałam na debecie. Tak to wygląda. No. Czasem jest tak, czasem jest inaczej. Ta inflacja dotyka każdego, mnie też, ale staram się, staram się pilnować, żeby jednak nie przekraczać tego wszystkiego, wiecie, bo w pewnym momencie oszczędności też nam się skończą, a tego nie chcę, tego nie chcę, żeby mi się oszczędności skończyły.
To tyle. Zatem mi też powija się noga, muszę pracować ciągle z tym, co mam, ciągle muszę pracować nad sobą i nad swoimi zachowaniami konsumpcyjnymi. To nie jest tak, że wszystko jest pięknie, ładnie i różowo. To tyle. Do zobaczenia. Cześć. Trzymajcie się ciepło.